Gdy urodziły mi się córki i zaczęły podrastać, to tak jak to z dziećmi zwykle bywa, rozpoczęły się również różne konflikty. Mamo, ona mi to zrobiła, mamo, ona mi to zabrała, mamo, powiedz jej coś. I mieliśmy wtedy taką zasadę, że mówimy racja czy relacja. Czy chcesz mieć rację i przez to zgubić, stracić gdzieś relację z drugim człowiekiem, czy też drugi człowiek jest dla ciebie jednak ważniejszy? Chrześcijaństwo może być zbiorem jedynie właściwych racji lub też być żywą, pełną dynamiki relacją z Ojcem w niebie. Jak to się stało, że chrześcijaństwo gdzieś po drodze zatraciło ten element bliskości z Bogiem i stało się jedynie kolejną religią? Dzisiaj opowiem o tym, jak się tego ustrzec i jak możemy nawiązać tak bliską więź z Bogiem, jaką miał Jezus. Gdy Jezus przyszedł na ten świat, to jego misją, oprócz tego, ażeby dać zbawienie każdemu wierzącemu, było to, aby pokazać prawdziwą twarz Ojca, ażeby pokazać dobroć i miłość do każdego człowieka, którą ma Ojciec w niebie. Jezus często podkreślał swoją relację z Ojcem, mówił o nim Abba, tatusiu, mówił o nim najczulszymi słowami. Mówił o tym, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jeżeli widziałeś mnie, to widziałeś i Ojca. Bóg z kolei mówił o swoim Synu, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Widzimy tutaj bliską relację. Widzimy tutaj, że jedna osoba nie może żyć bez drugiej. Jezus nie był jedynie sługą Boga, nie był jedynie namaszczonym prorokiem, nie był wspaniałym jedynie nauczycielem, ale był synem. I ta jego tożsamość, która wynikała z więzi z Ojcem, doprowadziła do tego, że dokonywał wspaniałych rzeczy, że dokonał największej rewolucji, która dokonała się na tym świecie. Chrześcijaństwo jako owoc życia i służby Jezusa Chrystusa powinno być religią relacji. Ale jakoś po drodze stało się tak, że stało się jedynie religią. Stało się religią nakazów, zakazów. Kiedy przychodzimy do kościoła, często tylko słyszymy o grzechu, o tym, co jest nie tak, że Pan Bóg jest niezadowolony, że powinniśmy robić to, a nie robić czegoś innego. Ponieważ w kościołach często mówi się o zgorszeniu, o zwiedzeniu, o tym, że Pan Bóg jest zawiedziony, że Pan Bóg jest zagniewany, że jest smutny i tak dalej. Wielu, wiele osób odchodzi z kościoła, ma już dosyć religii, ma już dosyć kościoła, często ma już dosyć Boga, ponieważ ich obraz Ojca jest wykrzywiony. Nie chcą bezdusznych układów, nie chcą jedynie ceremonii, nie chcą atmosfery, w której nie są akceptowani i kochani. Ten brak zrozumienia, jaki jest Ojciec, doprowadziło do tego, że ludzie natworzyli różne rytuały, ceremonie, różnego rodzaju liturgie, które miały na celu pojednać się z Bogiem, które miały na celu przebłagać Boga za nasze grzechy. Kwestia grzechu, która była tak mocno wyeksponowana, doprowadziła do tego, że chrześcijanie zaczęli skupiać się jedynie na tym, ażeby przebłagać Pana Boga, żeby On spojrzał na nich przychylnym wzrokiem. Przełom przyszedł w momencie, kiedy odkryto, że Pan Bóg już nas pokochał i zaakceptował, że nie musimy robić niczego, ażeby wybłagać u Niego przebaczenie. Wystarczy, że uwierzymy w to, co zrobił Jezus Chrystus na krzyżu i przyjmiemy z wiarą, z łaski to, co On dla nas dokonał. Niepotrzebne są ceremonie, niepotrzebne są rytuały, niepotrzebne są jakieś nawet płatne obrządki po to, ażeby Pan Bóg przestał się na nas gniewać. W drugim liście do Efezjan czytamy takie słowa: łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. W pewnym momencie historii zaczęto odkrywać, że Pan Bóg się wcale na nas nie gniewa, że Pan Bóg nas kocha, że nazwał nas swoimi dziećmi, że razem z Chrystusem posadził nas w okręgach niebieskich. Te wszystkie teksty od dawna były w Piśmie Świętym, ale były niejako zakryte przed naszymi oczami. Nie widzieliśmy tego, że Bóg pragnął, pragnął mieć w nas rodzinę, że pragnął mieć z nami relacje, a nie jedynie jakieś uczynki, które miałyby Go zadowolić. Bóg posłał swojego Syna po to, ażeby On mógł przyprowadzić do Bożego Królestwa więcej synów i córek. Bóg pragnie mieć dużą rodzinę i pragnie, żeby panowały w niej relacje rodzinne. Akceptacja, miłość, swoboda, autentyczność. Bóg pragnie mieć w nas swoją oblubienicę, a nie służącą. Oczywiście Jego miłość, Jego łaskawość sprawia, że w autentyczny sposób, naturalny zaczynamy pełnić dobre czyny, ale nie są to już uczynki wykonane z nas samych po to, żeby zadowolić Boga, ale pod wpływem Bożego zadowolenia, które nam okazał w Jezusie Chrystusie. Nasze uczynki są wtedy Bożymi dziełami, do których przeznaczył nas Bóg już przed wiekami. Jako chrześcijanie możemy oczywiście wyznawać chrześcijańską religię zupełnie bez zaangażowania naszego serca. Możemy nie mieć relacji z Bogiem, a jedynie wypełniać pewne obrzędy, ale wtedy nie różnimy się zbytnio od pogan. Wierzymy we właściwego Boga, ale nie ma mocy przemienionego życia w nas. Szatan również wierzy w Boga i traktuje go bardzo poważnie. I z jego postawy wynika nawet bardzo dużo działalności. Szatan jest bardzo aktywny. Jednak tak samo jak poganie, tak samo jak chrześcijanie, którzy nie mają żywej relacji z Bogiem, nasze działanie będzie pozbawione sensu i mocy. Nie będzie miało siły oddziaływania na ten świat. Taki rodzaj wiary nie przynosi owoców zbawienia i uzdrowienia. Relacja z Bogiem jest potężniejsza niż jakakolwiek religia na świecie, ponieważ nie opiera się na tym, co my możemy zrobić względem Boga, ale na tym, co Pan Bóg może uczynić przez nas. Jego moc jest wtedy wyeksponowana i prawdziwe zmiany mają miejsce. Religia nie dopuszcza głosu Ducha Świętego. Relacja natomiast jest współpracą z Bogiem.
Życie Jezusa pokazało, na czym polega życie, w którym centrum jest więź z Ojcem. Kiedy mamy relację z Bogiem, to dokonują się czyny pełne mocy i przeobrażone są całe społeczności, rodziny, świat. W czasie wielkich przebudzeń, które miały miejsce w Anglii czy w Stanach Zjednoczonych, były całe miasta, które oddały swoje życie Jezusowi, które poddały się Bożej władzy i wtedy policjanci nie mieli co robić, sędziowie byli bezrobotni, zamykano więzienia, nawet konie odmawiały współpracy w szkockich kopalniach, kiedy ludzie się nawracali, przestali przeklinać i konie nie rozumiały, co się do nich mówi. To jest możliwe jedynie w momencie, kiedy jest żywa relacja z Bogiem. Żadna religia nie jest w stanie tak zmienić człowieka. Religia nie dopuszcza do działania Ducha Świętego. Wtedy człowiek sam decyduje, co jest właściwe. I tak się rodzą różne konflikty i wojny religijne. Religia opiera się na założeniu, że musimy zdobyć Bożą przychylność. A jej nie da się zdobyć w żaden sposób, ani kupić, ani wyprosić, ani kogoś przekupić, ażeby ją zdobyć. Relacja z Ojcem jest za darmo. Bóg pragnie jedynie Twojego serca. Pragnie, ażebyś żył z Nim na co dzień, żebyś był autentyczny, żebyś był blisko, zupełnie tak jak w prawdziwej rodzinie. Wtedy Jego moc, Jego potęga może działać potężnie w Tobie i przez Ciebie. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Ci się podobało, to polub, udostępnij i zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam Ciebie również na moją stronę internetową agata strzyżewska kropka com. Tam znajdziesz wiele ciekawych materiałów, które pomogą Ci prowadzić życie pełne pasji, spełnienia głębokiej relacji z Bogiem. Trzymaj się, na razie.